Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dzisiaj kilka słów o kolekcji Marvel Must Have, a dokładnie o drugim tomie tej kolekcji, jak tutaj widzicie dwójeczkę, o tytule Deadpool zabija Uniwersum Marvela. Ja sobie ten komiks jakiś czas temu kupiłem w kiosku i dokładnie to w Empiku i sobie postanowiłem go przeczytać i podzielić się moimi wrażeniami. Jeżeli chodzi o takie warstwę techniczną czy elementy składowe, no to mamy tą formułę, którą znamy, czyli którą zdążyliśmy poznać w zasadzie, czyli takie złote zdobienia u góry. Mamy też oczywiście fragment panoramy. Z tyłu jest opisane, podana zawartość tego zeszytu, tego tomu, czyli album zawiera zeszyt Deadpool Kills the Marvel Universe od 1 do 4. Właśnie, tylko 4 zeszyty, co od razu może się rzucić w oczy, że tom nie jest największej grubości. Dobra, spójrzmy sobie na spis treści, czyli mamy cztery wspomniane zeszyty, mamy też pewnie troszeczkę materiałów dodatkowych. Za scenariusz odpowiada Cullen Bunn, za rysunki są autorstwem Dalibora Talajicia, kolory to Lee Lockridge, tłumaczenie to Michał Toński i kogoś tu mamy w redakcji jest Arkadiusz Wróblewski, za korektę odpowiada Dominik Szczęśniak. I on też jest redaktorem prowadzącym. Dobra, to przejdźmy sobie na początek w ogóle o wstępie. No cóż, generalnie ci, co znają Deadpoola, to mogą wiedzieć, czego spodziewać się po tym tytule. Mianowicie Deadpool zadebiutował kilka lat temu, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu i dość szybko stał się jednym z najpopularniejszych bohaterów, którzy się bardzo mocno wyróżniają w tłumie. Jeżeli widzieliście filmy kinowe z udziałem Ryana Reynoldsa, mówię o tych trzech, nie mówię o występie jego w X-Men Origins Wolverine, no to wiecie, czego można się spodziewać po tej postaci. No i właśnie. I mamy tutaj początek, mamy Watchera, który obserwuje, jak są dziwne wydarzenia i dzieje się coś złego. Mianowicie Fantastyczna Czwórka umiera. Zaczynamy od tego, że widzimy Reeda Richardsa konającego i opłakującą go Sue Storm, czy Sue Richards w zasadzie. Mamy też śmierć, nazwijmy to, Johnny'ego Storma, jeśli dobrze pamiętam, tak, to jest Johnny. No i także docelowo ostatecznie też umiera nasza niewidzialna kobieta. Za chwilę przenosimy się w przeszłość, generalnie, która teoretycznie doprowadziła do tego stanu. I w tym momencie Deadpool postanawia wykańczać wszystkich w uniwersum Marvela. No i właśnie. I na zakończenie tego pierwszego zeszytu w zasadzie skończę moją prezentację, bo to nie chodzi o to, żeby wam cały komiks pokazać, tym bardziej, że on specjalnie długi nie jest. Ale takie krótkie podsumowanie. Czy to ma wielki sens? Absolutnie nie. Ale nikt w żadnym momencie nie oczekiwałem, że ta historia będzie rozsądna, uzasadniona, logiczna, bo to nie jest logiczna fabuła. Tym bardziej, że nasz główny bohater, tytułowy Deadpool, ma umiejętność do łamania czwartej ściany, czyli on jest świadomy, niejednokrotnie daje temu wyraz, że jest bohaterem komiksu. W związku z tym to się troszeczkę wiąże z fabułą, ale to nie będę o tym specjalnie dyskutować. Czy ten komiks się czytało fajnie? Tak, to jest fajne, to jest czysta, bezpretensjonalna rozgrywka, bez żadnego wielkiej ambicji, bo to nie o to w tym chodzi. Idąc do końca tomu, bo ja wam nie chcę zdradzać tej odkrywczej na pewno wielce fabuły, spójrzmy, co będzie w kolejnych albumach, które już się ukazały w momencie, jak nagrywam ten materiał. Mianowicie Wolverine wciąż żywy i także Mity. No właśnie, Wolverine wciąż żywy, z tego co śledziłem, no to jest element z serii Wolverine, więc to powinno kiedyś pojawić się w którymś z epików, ale jeszcze w oryginale tego nie ma. Jeżeli chodzi o mity, to mnie to zaskoczyło, bo to jest wariacja na temat początków superbohaterów, z tego co widziałem na różnych kanałach. Tam chyba u Roberta to już to było, bo on to kupuje. I to jest ciekawe po prostu. Tym bardziej, że kreska tam jest stylizowana troszeczkę na pracę Alexa Rossa. No dobra, ale jeżeli chodzi o to, co my tutaj jeszcze mamy, to jest przede wszystkim wspomnienie o tym, że ten album, czyli Deadpool zabija Uniwersum Marvela, jest jakby pierwszą częścią trylogii. Mianowicie drugą częścią jest Deadpool Killustrated i trzecią jest Deadpool Kills Deadpool. I teraz pytanie, które mnie się też nasunęło w tym momencie, czy w tym momencie Hachette nie mogło postarać się, żeby nam dostarczyć całą trylogię? Bo ta historia właśnie nie jest najobszerniejsza i może byłoby to fajne rozwiązanie. Sama opowieść, ten Deadpool Kills the Marvel Universe jest okej, nieambitne, nie przesadzone, po prostu wygłupy, po prostu wygłupiamy się, nazwijmy to tym konceptem, natomiast można było dać całość. Oczywiście fantastyczna oś czasu, bardzo, bardzo mi się to podoba. Mamy od początków debiutu Deadpoola, to mogliście po polsku przeczytać w Marvel Classic, Deadpool Classic dokładnie w pierwszym tomie, tam był debiut tej postaci i także w kolekcji Hachette o Superbohaterowie Marvela od Deadpoolu. Tam też, jeżeli dobrze pamiętam, był ten zeszyt.
Tak, to też tam było. No ale cóż, zobaczmy co dalej jeszcze, w zasadzie wcześniej. Tutaj mamy jeszcze troszeczkę o tym, co za kulisami się działo, troszeczkę o twórcach. Ogólnie jest ten zeszyt, czy ten tom w zasadzie z dodatkami. Jakieś dodatkowe alternatywne grafiki i szkice. Ale cóż, nic ambitnego, nic specjalnie wybitnego, ale po prostu bezpretensjonalna, wesoła rozrywka. I trzeba jeszcze też jedno przyznać, że twórca dobrze się bawił, żeby jak pokazać, że ten nasz najemnik z nawijką był w stanie wykończyć dużo potężniejsze od siebie postacie. I troszeczkę tu było do takiego brutalnego Kevina sam w domu, można powiedzieć, ale co ja dokładnie miałem na myśli, to już musicie przekonać się sami. Czyli podsumowując, jak czekacie, szukacie super ambitnego, poważnego komiksu, to absolutnie nie tędy droga. To tu nie, tu jest głupota na głupocie, poprawiana głupotą. Ale jeżeli szukacie lekkiej, absurdalnej, głupkowatej, głupawej, wesołej rozrywki, która wiele sensu nie ma, ale potrafi czasami rozbawić i nie przeszkadzają wam sceny przemocy, no to będziecie zachwyceni tym tomem. Z mojej strony tyle. Ja go oceniam jako średniaka. Nie jestem aż takim fanem takich głupot, ale też doceniam to, co autorzy chcieli przedstawić i jak im się to udało. Dziękuję wam za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.